Ponieważ jest to ostatnia konferencja, jeszcze czeka nas Eucharystia wspólna, ale nie będziemy już mieli takich możliwości jak tutaj. I ponieważ kończą się te rekolekcje i będziecie wracać do domu, pomyślałem sobie, że zadedykuję wam konferencję, którą lubię bardzo. Dotyczy ona właśnie powrotu. <laughs> Powrotu uczniów. Zacznę jednak od tekstu Pisma Świętego, Ewangelia według świętego Łukasza, 24 rozdział, uczniowie z Emaus. Tekst znany nam jest na pewno, ale spróbujemy sobie go dzisiaj zaktualizować i dostosować też do naszych warunków. Łukasz pisze w ten sposób. Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przysłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. No cóż, smutek potrafi człowieka zatrzymać. A jeden z nich imieniem Kleofas, ciekawe, znamy tylko jedno imię tych dwóch, więc skoro zostało ono podkreślone, to chyba ma jakieś znaczenie. Odpowiedział mu, ty jesteś chyba jednym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, no to co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie, słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. Nie dziwmy się naszym cierpieniom, skoro nawet Jezus na tym świecie musiał coś takiego przeżyć. A myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Czy przerażenie tutaj jest na miejscu? Bo były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i powiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Czy można się z takiego powodu przerazić? Trochę dziwne to dla mnie jest. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Nawet nie odwołuje się do swoich słów, tylko do pism świętych i to jeszcze starych proroków.
Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć? Tu jest to pytanie też skierowane do nas wszystkich cierpiących. Czyż my mielibyśmy ominąć też cierpienie na tym świecie? Czy ktoś żyje takiej naiwności, że spodziewa się, że jego życie będzie oazą, którą omija, enklawą bez cierpienia? Czy jest tu ktoś na tej sali, kto może sobie coś takiego wyobrażać w swoim życiu? Skoro nawet Syn Boży miał takie życie, 33 lata i na krzyż. To jest przerażające, prawda? Może tym się powinniśmy przerazić. Ale na szczęście jest wybawienie z tego złego świata, jak mówi Paweł w liście do Galatów. Jest jeszcze jedno życie. Życie, które już się rozpoczyna, które już właściwie w nas jest. Życie w komunii z Jezusem, który jest niezniszczalny. Śmierć go nie mogła zniszczyć. I ja chcę być w takim życiu. Chcę wreszcie, żeby skończyło się moje życie, co nie znaczy, że jutro chcę popełnić samobójstwo. Będę żył dotąd, dopóki Bóg chce, ale nie spodziewam się tutaj raju. Chronię się w Bogu i to jest jedyny parasol, Jego miłość, jaki może jeszcze mnie jakoś ochronić, bo wszystko inne jest niebezpieczne po prostu. Grzech jest zainfekowany grzechem. No i co dalej się dzieje? I zaczynając od Mojżesza, to ciekawe, nie, że nie skupił się na Ewangelii i mówi, o tutaj to ja wam powiem teraz tylko dobrą nowinę. Tylko zaczyna od samego początku. Tak jakby chciał powiedzieć, Pisma trzeba znać całe, jeśli człowiek chce być ocalony. Przez wszystkich proroków. To musiała być długa rozmowa. Wykładał im, co we wszystkich pismach. W tym zdaniu jest dwa razy słowo wszyscy. To znaczy, że nic nie trzeba z pisma ominąć. Odnosiło się do niego. I od razu daje metodę interpretacji Biblii. Całe pismo mówi o Chrystusie i w każdym fragmencie trzeba go odnaleźć. Tak jak wczoraj żeśmy sobie go zinterpretowali przy jaskini Makkedy, chociaż chodziło o zupełnie innego Jozuego, Jehoszue, ale my widzimy w nim Jezusa. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali. Zauważcie, on ich nie nawraca od razu. Nie mówi stop, wracamy do Jerozolimy. Cierpliwie idzie z nimi jak najdalej od tej Jerozolimy. Uczestniczy w ich ucieczce, ale im spokojnie też cierpliwie tłumaczy Pisma.
A on okazywał nawet, jakoby miał iść dalej. Zostawia ich. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, ulega im, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo. Takie to jest <laughs> bardzo dla mnie interesujące, dla niektórych może być kontrowersyjne, że ta Eucharystia tutaj się odbywa w jakiejś restauracji, w gospodzie. <laughs> Połamał go i dawał im. No i wtedy otworzyły im się oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. To też warto zauważyć, że w jednym zdaniu jest tak. Otworzyły im się oczy, zniknął im z oczu. I mówili między sobą, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? Jest ogień w sercu, bo pałać, to znaczy płonąć, jest Duch Święty. W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych 11 i z nimi, a z nimi innych, którzy im oznajmili, Pan rzeczywiście zmartwychwstał, ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak go poznali przy łamaniu chleba. Drogi ludzi wierzących nie zawsze zmierzają do Chrystusa, czasem od Chrystusa. Mimo całej gorliwości, jaką się może nawet kierują, nie zawsze wiemy, gdzie go szukać. Na szczęście On wie, gdzie nas znaleźć. Można nawet przyjść do kościoła i nie mieć nawet pragnienia spotkania się z Jezusem. Mówiliśmy o tym w pierwszych konferencjach. Mając na uwięzi oczy. Droga do Emaus jest też naszą drogą. Dzisiaj będziecie wracać. I możecie mieć też takie pokusy, takie myśli, nie, że znowu wracacie w jakąś ciemność. Że to życie, do którego wracacie, ten dom, do którego wracacie, no nie napawa przyjemnymi odczuciami. Ma się na uwięzi oczy. Wszyscy błądzimy w jakimś smutku, zawiedzeniu się na życiu, naszych nadziejach. Gdyby się dzisiaj tutaj spytać tego ranka na tej sali, w czasie tej konferencji, każdego z nas, ilu z nas nie zna takiego przeżycia jak zawiedzenie się na życiu, to mam podejrzenie, że niewielu byłoby takich, którzy mówią, że nie zawiedli się na życiu. A jeśli bym zapytał tak, czy mają gwarancję na to, że nie zawiodą się na życiu, to sądzę, że już nikt by się nie znalazł. Na tym życiu.
Może też co druga osoba z nas powiedziałaby, że jest beznadziejna, że nie ma wiary w to, że Bóg w niej pokłada jeszcze nadzieję, albo że ją słucha, że chce jej pomagać, bo przecież tyle modli, tyle próśb i życie się rozwala, rozsypuje, ruina w domu, w rodzinie, w sobie samym. Ale popatrzmy na to słowo, na tą mowę Boga, która została dzisiaj przeczytana nam. Można się utożsamić z tymi uczniami błądzącymi, mimo tego, że byli z nim, z tym Jezusem już jakiś czas. Znali Go, byli w jakiejś zażyłości, są znani apostołom. Mają jakieś doświadczenie życia chrześcijańskiego. Widzieli Go naocznie nieraz. Emaus. W języku hebrajskim Amaus albo Mamwas. To miejscowość leżąca w dystrykcie Jerozolimy w centralnej części Izraela i według oficjalnego tłumaczenia, które przeczytałem, leżąca 30 stadiów, około 11 kilometrów. Ale istnieją kodeksy Ewangelii Łukasza starożytne, które mówią o tym, że to Emaus było odległe o 160 stadiów, czyli około 30 kilometrów od Jerozolimy. I ten drugi wymiar pasuje do lokalizacji miasta, które nazywało się Emaus Nikopolis. Emaus było w starożytności znane jako oaza zasobna w wodę o dobrej jakości. Zresztą nazwa Emaus pochodzi prawdopodobnie od hebrajskiego hammot. Ham to jest w ogóle gorący, a hammot to tyle co gorące źródła, zdroje, uzdrowisko, czyli zamiar życiowy, jakiegoś doznać uzdrowienia, szukać ciepłych wód, szukać uzdrowiska, może uzdrowienia też, jak powiedziałem, a może szukać też ciepła czy ciepełka. No tak, tym się kierujemy. Chcemy być szczęśliwi, chcemy mieć udane życie, chcemy mieć życie sensowne i żeby nasze dzieci nie chorowały, żeby nie odchodziły od Boga, żeby rodziny się nie rozbijały, żeby nas wszystkie nieszczęścia ominęły. I często modlimy się właśnie o to do Boga. A tu akurat może być zupełnie coś innego. Nikt z nas nie ma wątpliwości, że nie uniknie śmierci. Powiem wam, że też nie unikniecie pewnych rozczarowań życiem, nawet jeśli jeszcze istniejecie w jakichś oczarowaniach.
Chociaż to jest trudne, to co teraz mówię, ale tak jest. Nie modlę się już do Boga o to, żebym miał przyjemne życie. Modlę się do Boga o to, żeby mnie wybawił z tego życia i żebym był w Jego Królestwie. Na co mogę liczyć w tym świecie, tutaj? Najważniejsze dla mnie jest tylko to, żebym miał z Nim komunię. Tyle. Ale szukamy ukojenia, na pewno naszych pragnień najgłębszych, ale tylko jest jeden, który powiedział o sobie, Ewangelia Jana 7,37, w ostatnim zaś najbardziej uroczystym dniu święta Jezus stojąc zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. On jest uzdrowiskiem. On jest tą gorącą wodą tak naprawdę. Nie ma żadnego innego Emaus, nie ma żadnego innego celu w moim życiu, jak tylko On. I tylko przy Nim czuję się bezpiecznie i tylko przy Nim wiem, że moje życie ma sens, ma cel, a wszystko inne jest niepewne. On jest pewny. On jest pewniejszy niż śmierć, bo zmartwychwstał. W III wieku ta miejscowość Emaus otrzymało nazwę Nikopolis, która w języku greckim oznacza miasto zwycięstwa. Nike to zwycięstwo. W bezpośrednim bowiem sąsiedztwie tego miasteczka Emaus cesarz Tytus Flawiusz założył osadę Nikopolis. Ta osada miała upamiętnić zdobycie Jerozolimy w 70 roku, czyli ruinę miasta świętego. Powrót z Emaus do Jerozolimy uczniów pozwala zrozumieć, na czym polega prawdziwe zwycięstwo, prawdziwe Nike. Ono jest tam, gdzie wydaje się, że jest klęska. W krzyżu. Idzie się do zmartwychwstania, a nie omijając krzyż. Ktoś powie, to bardzo trudna droga. Ale nie ma innej. Ja przy Świętym Krzyżu, przy adoracji Świętego Krzyża, relikwii Świętego Krzyża zawsze wychodzę z eksplozją dużej radości. Chociaż gdzieś wewnątrz w duszy czuję lęk, że mam się zbliżać do krzyża, że akurat mam upodobanie w adoracji relikwii Świętego Krzyża. Mówię, jakie moje życie Boże będzie, skoro ja mam takie upodobanie. Ale jest odwrotnie. Ten krzyż mi pozwala już smakować w szczęściu przyszłego wieku. Dla niektórych spędzenie godziny w kościele na mszy to istny krzyż. A dla innych ta godzina jest powrotem do sensu życia, odczuciem miłości Jezusa. Spijają Jego słowa jak gorące źródła, jak rozpalone strumienie. W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Jedna godzina, która zmieniła ich cel życia z beznadziei do nadziei. Czasem godzina adoracji, godzina modlitwy I wszystko się zmienia. Nie o to chodzi, że nagle mam życie beztroskie. Tylko już mnie troski nie dobijają. Jestem wolny od rozpaczy. Może się nic nie zmienić w sytuacji, w okoliczności mojej rodziny, mojego życia, stanu zdrowia i tak dalej, mojej psychiki. Może się nic nie zmienić. Ale ta jedna godzina spędzona z Nim sprawia, że ja jestem wolny od tej rozpaczy tego życia. Jakbym był jedną nogą po tamtej stronie. Tego życia nie uratuję, muszę je tylko przetrwać. Tamto mogę zyskać. Po zmartwychwstaniu Jezus jest na każdej drodze ludzkiej, w jakąkolwiek stronę ona biegnie. Idzie wszystkimi drogami, nikogo nie opuszcza, nikogo też nie zmusza. Spokojnie, cierpliwie tłumaczy. Każdego zawraca ku pełni odkrycia Jego obecności, z jaką się spotykamy jednak na Eucharystii, bo ta droga się skończyła może nie tyle w Emaus, co na Eucharystii. On połamał chleb, błogosławił go, dał im. To sformułowanie połamać chleb, Perec Lachema w języku hebrajskim jest określeniem technicznym Eucharystii, łamanie chleba. To nie było dzielenie pizzy, tylko przeżycie komunii z Nim. Jego obecność jest jednak ukryta. Oczy ich były takie, że nie widziały Go. Jego obecność jest więc też niepozorna, nie tylko mistyczna, bez takich rewelacji wstrząsających. Duchowość, która opiera się na ekscytacjach, jakichś takich przeżyciach ekstremalnych, ciągłych ach i och, jest podejrzana. Coś tutaj jest nie tak. Jest zbyt zmysłowa. Emaus, no cóż, weszli do Emaus, nie mieli pojęcia, że z nimi wędruje Jezus. My możemy tutaj siedzieć, spędzać czas, sprawować Eucharystię i nasze oczy są na uwięzi, nie widzimy Go. I On też specjalnie się nie narzuca ze swoją obecnością. Nasz Pan lubi być ukryty, ale jest dostępny. I On wędruje obok ciebie, chociaż możesz tego nie widzieć. Bo często masz takie myśli. Gdzie jest Bóg? Czy Bóg mnie widzi? Czy Bóg jest na drodze mojego życia? Dlaczego nie widzę Go? Dlaczego nie czuję Go? Dlaczego Go nie słyszę? Ależ jest. Biblia, która leży pod moimi dłońmi w tej chwili, jest Jego mową.
On im tłumaczył Pisma. On wędruje obok ciebie. A skoro tego dnia tutaj jesteś na tej konferencji, to kto szedł obok ciebie przez całą drogę, by cię tu przeprowadzić? Niektórzy z was może w ogóle nie mieli się znaleźć w tym miejscu, na tych rekolekcjach. Jednak tutaj są jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności. W Biblii słowo przypadkiem, przypadek oznacza wyjątkową interwencję Boga. Czyli znowu jeszcze głębszą celowość niż w normalnym biegu rzeczy. Jeśli tutaj jesteś, a jeszcze pójdziemy na Eucharystię, to znaczy, że On cię tutaj przyprowadził i nie narzucał się ze swoją obecnością. Mówi Pismo, że jeden z uczniów miał na imię Kleofas, zwróciłem na to uwagę, drugi jest bezimienny. Dlaczego? Kiedy czytamy Biblię, powinniśmy właściwie przy każdym wierszu zadawać pytanie, dlaczego jest tak napisane, albo dlaczego czegoś nie ma napisane. Tu się zaczyna medytacja. Powstało to imię przez skrócenie greckiego imienia Kleopatros. Kleopatros, znamy żeńską odmianę Kleopatra. To stanowi złożenie dwóch słów. Kleos, to jest chwała, i patros, ojciec. Chwała Ojca. Ten przynosi chwałę Ojcu w niebie, kto mimo beznadziejnych bezdroży życia nie przestaje szukać słowa w Biblii, by znaleźć wyjście dla swojego losu. Drugi uczeń, jak powiedziałem, jest nieznany z imienia. On wydaje się być cieniem Kleofasa. A kiedy widzi się swój cień? Wtedy, kiedy towarzyszy człowiekowi światło. Kiedy widzisz swoje grzechy, kiedy nie zamykasz oczu na wszystko to, co jest nieudane w twoim życiu, co jest niezrealizowane, rozsypane, rozbite, to wszystko stanowi jakiś cień. Nawet swoje wady, swoją nędzę, może nazwiesz to beztalencie, nieporadność życiową, to, że mówisz czasami sobie w lustrze, jestem beznadziejny, beznadziejna, to jest cień. I Kleofas idzie z tym swoim cieniem. Ja tutaj w sposób zupełnie alegoryczny podchodzę do tej drugiej postaci, żebyście mogli się z tym utożsamić. Niektórym cień ich życia towarzyszył również tu, na rekolekcjach.
Czują, że żyją w cieniu. Czują, że są niezauważani. Wydaje im się, że nawet Bóg ich nie widzi. I oni go nie widzą. To jest tak, jest inaczej. Cień to jest wszystko to, czego nie możesz znieść, nie akceptujesz, czego się wstydzisz najbardziej. Bo wstyd to, jak wiecie, częste uczucie. Kiedy widzisz swoje wstydliwe rany z przeszłości, kiedy widzisz swoje hańbiące wydarzenia i oddajesz to Jezusowi i jesteś z Jezusem w tym. I to wszystko, o czym chciałbyś, by nikt się nie dowiedział, ale dajesz to Jezusowi i On o tym wie. A ty lękasz się nawet tego nazwać, dać temu imię, więc może dlatego ten cień Kleofasa jest tu bezimienny, bo człowiek nie chce nazywać pewnych rzeczy po imieniu. Być może ten uczeń dla mnie jest symbolem właśnie takiego cienia, twojego cienia, mojego cienia. Ale idę z tym cieniem. Nie odcinam się od tego cienia. Zgadzam się na to, że on mi towarzyszy. Bo jest ze mną Jezus. I On mnie nie pozbawi tego cienia. Ale przy nim dojdę do celu nawet z własnym cieniem. Zobaczcie, jak trudno jest nazwać własny cień po imieniu. Gdybym znowu każdemu z was zadał pytanie, co jest twoim cieniem, no, niektórzy mieliby trudności z nazwaniem, a jeśli już mogliby nazwać, woleliby nie upubliczniać. A jeśli nawet komuś w zaufaniu by powiedzieli o tym, też by spuścili wzrok.